Henri Michaux. Niejaki Piórko. Część ósma. Wyrywanie głów. Chcieli go tylko pociągnąć za włosy. Nie chcieli mu robić nic złego. I od razu urwali mu głowę.
Hej!
Ciągnie, ciągnie, ciągnie.
Oj, oj, oj.
Och. <laughs> Patrz, widocznie jakoś źle była umocowana.
Pewnie.
A przecież nie urywają się zwykle tak łatwo, nie?
No jak no?
Coś tam musiało być nie w porządku.
Może jakieś zawiasy słabe.
Przecież. Gdy nie znajduje się już ona na ramionach, staje się nader krępująca. Trzeba ją komuś dać. Ale przedtem trzeba ją dokładnie wymyć, bo można zawalać ręce temu, kto nią będzie obdarowany. Nie pomyśleli jednak, by ją umyć. A teraz ten, komu ją wręczono, z rękami ociekającymi krwią zaczyna żywić jakieś podejrzenia i spogląda nieufnie spode łba, jakby spodziewał się dodatkowych informacji. No, w sumie... Yy, no ba, znaleźliśmy ją w tym, w, w ogrodzie, prawda?
Tak, tak, w ogrodzie, prawda.
No, wśród innych.
No.
Wybraliśmy tę właśnie, bo wydawała się jakaś taka świeższa od innych.
No, to, bo tam masa głów to była, a to...
Czekaj. Jeśli mu się nie podoba, możemy mu poszukać innej. Tę niech na razie zatrzyma, na wszelki wypadek.
Jak to? A, dobra. Ty.
No i oni odchodzą, czując na sobie jego nieruchomy wzrok, spojrzenie, które nie mówi ani tak, ani nie. Czekaj, czekaj. A może byśmy tak yy, yy, w tym, w stawie poszukali?
O, dobra.
Yy, bo w takim stawie można znaleźć masę rzeczy, co nie?
No, no, no.
Może jakiś topielec załatwi sprawę.
Jasne, dobra, idziemy.
Masz coś? Nie! Dwa kalosze, pół litrówka i sedes. Dobra. Dobra, idziemy. Powiem wam, że zawsze wydaje się, że w stawie to już można znaleźć nie wiadomo co. Rychło stamtąd wracają, niczego się nie doszukawszy. No bo skąd tu znaleźć głowy gotowe do ofiarowania? No, no bo skąd je wytrzasnąć, nie narażając się na większe nieprzyjemności?
Słuchaj.
No, no, no.
Ja, ja mam wprawdzie kuzyna, tylko że mamy właściwie identyczne głowy.
O, o. Co?
No nikt nie uwierzy, że znalazłem przypadkowo głowę tak podobną do mojej.
Aj. No lipa.
Mhm.
Ja no... No jest ten mój ten przyjaciel Piotr, ale...
O.
Ale on jest bardzo silny, ja nie wiem, czy dają sobie tak łatwo urwać.
No to... No trudno, spróbujemy.
No jasne.
Tamta tak łatwo poszła, nie?
No.
No i tak więc udają się z tą myślą do Piotra. Wchodzą do mieszkania.
Hej, siema Piotrek! Hej, hej, jak tam, co tam u ciebie?
Upuszczają na podłogę chusteczkę do nosa.
O kurczę, tak.
Piotr się schyla.
O.
Jakby chcieli mu pomóc się podnieść dla śmiechu, ciągną go za włosy do tyłu. Głowa urywa się.
Jest.
Bez specjalnego oporu.
Ale wielko.
Potem wchodzi żona Piotra z awanturą.
No dobry.
Ja, no co?
A...
No, no co cię pi...
No... Ale...
Pijaczyna znów rozlał wino po podłodze.
No tylko się przewrócił chłop, no to...
Już go żłopać nie może, to jeszcze rozlewa.
No, racja, racja.
I nie ma nawet siły podnieść się z podłogi.
O, oj tam.
I, i odchodzi po ścierkę. Przytrzymują ją za włosy. Ciało pada bezwładnie na podłogę. Głowa zostaje im w rękach. Wściekła głowa kołysząca się na długich włosach. Potem nagle pojawia się wielki pies i zaczyna ujadać. Ktoś go kopie z całej siły i głowa odpada. Teraz już mają trzy głowy. Trzy to szczęśliwa liczba. A poza tym teraz jest duży wybór. Głowy są zupełnie różne. Mężczyzna, kobieta, pies. I wracają do obdarowanego już jedną głową człowieka, a tamten na nich czeka. Kładą mu na kolanach bukiet z głów. On odkłada na lewo głowę mężczyzny koło tej pierwszej, a głowę psa i głowę kobiety z jej długimi włosami na prawo. Potem y, czeka cierpliwie i, i patrzy na nich nieruchomym wzrokiem, spojrzeniem, które nie mówi ani tak, ani nie.
No te znaleźliśmy u znajomych. No po prostu leżały na podłodze w mieszkaniu. Każdy mógł je wziąć. Innych nie było. Wzięliśmy to, co, co było. Innym razem może połów będzie bogatszy. I tak nie, nieźle się nam udało, nie? Nie żeby brakowało głów, na szczęście nie ma o tym mowy. Tylko że już późno. Niełatwo je odszukać w ciemności, prawda? No. No a potem jeszcze trzeba je czyścić, szczególnie te, co leżały w tym, w, w błocie. No cóż, no, spróbujemy jeszcze. No, ale i tak jest nas tylko dwóch, nie możemy ich tu przecież zwozić teczkami. No dobrze, no, no dobra, to... No to idziemy, no. Może parę nowych spadło do tego <laughs> czasu. Zobaczymy.
I odchodzą, a w ślad za nimi spojrzenie, które nie mówi ani tak, ani nie. W ślad za nimi nieruchomy wzrok.
Nie, no ja... <laughs> Nie wiem, ja już, ja już mam dość, naprawdę. Wiesz co? Weź moją głowę. Zaniesiesz mu, on nie pozna. On na nie nawet nie patrzy. Powiesz mu... Wystaw pan sobie, że wychodząc potknął się o tą głowę. Głowa jak inne, no nie? Przynoszę ją panu i na dzisiaj może starczy, dobrze? No ale, ale, ale słuchaj, ja, ja mam tylko ciebie. No, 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 tylko bez takich czułości, bierz ją. No, dawaj. No, no, no. No, czekaj. <clears throat> No, ciągnij. Ciągnij! Ciągnij! Au, Jezu. Do cholery.
Nie widzisz nic z tego. To nasza kara. No czekaj. A spróbuj oderwać moją. O, weź, no słab. Czekaj. No. No ciągnij mocno, mocno.
Ale głowy nie puszczają. Trzymają się mocno, mocno twarde głowy morderców. Nie wiedzą, co począć. Idą, wracają i znów idą i znów powracają, a w ślad za nimi wyczekujące spojrzenie, wzrok nieruchomy. Wreszcie gubią się w nocy i odczuwają to jako wielką ulgę. Ulgę dla nich, dla, dla, dla ich sumienia. Nazajutrz pójdą na ślepo w jakimś kierunku, którego będą się starali trzymać tak długo, jak się da. Spróbują żyć od nowa. To bardzo trudne, ale spróbują, spróbują nie myśleć o tym wszystkim, co było. Żyć jak przedtem, jak inni. Żyć. Koniec części ósmej. Ciąg dalszy nastąpi.